Dzisiaj kibiców na stadionie i państwa przed telewizorami czeka prawdopodobnie najważniejsze spotkanie w obecnej rundzie rozgrywek. Dzień dobry Państwu, ze stadionu witają Dariusz Szpakowski
i Jacek Laskowski. Zapraszamy na solidną dawkę piłkarskich emocji.
Dziś Korona Kielce zagra przeciwko Wiśle Kraków. Ciekaw jestem, jaka jest twoja opinia o zespole gości.
Jak na razie w pełni realizują założenia przedsezonowe. Według mnie nie powinni mieć większych kłopotów.
Czy będzie prowadzenie? Ajaj, nic z tego. Jakimś cudem w dalszym ciągu remis.
Gdyby to wpadło, przeciwnik musiałby gonić wynik. Tymczasem wciąż nie mamy rozstrzygnięcia. Pamiętajmy, niewykorzystane sytuacje lubią się mścić.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Mogą teraz skarcić rywali. Przeciwnicy zdążyli już wrócić ustaw. Ależ minął obrońców. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny dla Wisły. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym, nie próbował łapać piłki. Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Na dalszy słupek posłana piłka. Zabrakło precyzji, dośrodkowanie wychodzi na aut bramkowy. Czy gospodarzom uda się dzisiaj skruszyć najlepszą defensywę w lidze? Trener wspominał, że poświęcili dużo czasu na analizę taktyczną rywali.
Linia obronna gości jest istotnie w tym sezonie wręcz nie do przejścia. Gospodarze muszą zagrać bardzo mądrze, jeśli chcą coś pokazać swoim kibicom w tym meczu.
Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Dobra okazja! Szkoda! To była znakomita okazja do zdobycia pierwszej bramki w tym spotkaniu.
Ale czasu jest jeszcze sporo, a to była niezła zapowiedź tego, co tu się dziś jeszcze będzie działo.
Rymaniak. Sadlok. Boguski. A szkoda, nie udało się opanować piłki.
Dawid Kort. Wulnet Basza. Ma do kogo zagrać. Jest pressing ze strony rywali. Dobre podanie. Jest przejęcie i mają szansę. Rafał Boguski. Zostawili mu miejsce na skrzydle. Powinien dośrodkowywać. Gra będzie wznowiona od bramki po tym dośrodkowaniu. Biuro prasowe Realu Madryt podało, że klub pozyskał nowego zawodnika, co kończy głośne ostatnio spekulacje.
To ciekawy transfer. Na razie szczegółów nie znamy, za to wiemy jedno, to naprawdę udany zakup.
Bogucki. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo, poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. Możdżeń. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Jesus Imaz. I jest rzut karny dla Wisły. Sędzia nie ma żadnych wątpliwości. Rzut karny.
Na pewno zbyt późno interweniował. Sędzia nie wahał się nawet przez chwilę. Teraz mogą objąć prowadzenie, popatrzmy.
Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było. I jest bramka! Bramkarz nie dał rady zatrzymać tego strzału.
Przy strzale z 11 metra to strzelający ma zawsze przewagę.
No, bardzo ładnie strzelił z rzutu karnego.
Uderzył spokojnie, bardzo precyzyjnie.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Prowadzenie Wisły Kraków. Możdżeń.
Dawid Kort. Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Z tej pozycji może uderzyć. Ale obrońcy stanęli na wysokości zadania i wyjaśnili sytuację. Rafał Boguski. Świetna obrona. Rymaniak. Może teraz ruszyć skrzydłem. Groźnie, ale zdążyli na czas. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Wspaniale przechwycił. Bogucki. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Dobrze, do przodu. Dobra wymiana podań. Jesus i Mas. Daleko wybijają. Świetny przegląd pola. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Wasilewski w głąb pola. Dobre, skuteczne podanie. Boguski. Przejęcie w obronie i koniec ataku. No, pokazał tylko jedną bramkę. A przed nami, drodzy Państwo, druga połowa.
Wisła na razie w dobrej dyspozycji, prowadzi.
Rafał Boguski. Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska.
W ostatniej chwili przejęli. Świetny pomysł, ten lob stwarza zagrożenie. Słaba gra w obronie. Centra na bliższy słupek. Co za interwencja! Poprzeczka ratuje od straty bramki, ale piłka wraca na boisko. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Uderzenie. Gol! Mamy wyrównującą bramkę!
Spotkanie nabrało rumieńców. Oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
Świetnie się pokazali. Mamy remis i tak jakby wszystko zaczyna się od początku. Spójrzmy na tego gola z innego kąta. No i wracamy właściwie do początku. 1-1. Blisko już do bramki. Rozrzucenie do boku. Piłka zagrana w pole karne. Czy któryś z nich do niej dojdzie? Szkoda, próbował dośrodkowaniem znaleźć swojego partnera, ale zabrakło kilku centymetrów. Rafał Boguski. Czy będą prowadzili? Byłoby niebezpiecznie, gdyby nie spudłował. Oba zespoły dokonują zmian. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Rafał Boguski. Znakomita sytuacja. No i po szansie obrońcy wybijają piłkę. Out. Piłka dla Wisły. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Wspaniale przechwycił. No, grać będą teraz w innym składzie, szykują się zmiany.
Rezerwowy przygotowuje się przy linii bocznej.
No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Ależ minął obrońców. No, bardzo ładnie przeciął to podanie.
Dawid Kort. Wulnet Basza. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Może teraz wykorzystać lukę na skrzydle. Zgrywa do tyłu. Jesus Imaz. Zablok. Dawid Kort. Taka okazja, czy się uda? Kapitalnie to obronił, choć wydawało się, że musi być bramka.
Znakomita interwencja bramkarza z takiej odległości, taki strzał i nie ma gola. Jak on to zrobił?
Trener zdejmuje go po naprawdę dobrym występie. Zapewne chce oszczędzać jego siły. Mamy strzał, czy obejmą prowadzenie? Gol, bramka! Zdecydowanie zasłużone prowadzenie w tym spotkaniu. Zespół przeważał w niemal wszystkich elementach.
Brakowało tylko przewagi bramkowej, ale doczekali się.
Wspaniale gra, proszę Państwa. Ma na koncie już dwa trafienia. Czy będzie hat-trick? Zobaczymy. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Przypomnę, prowadzi Wisła Kraków. Będziemy mieli zmiany, zawodnicy czekają już przy linii bocznej.
Trener zaraz wprowadzi któregoś z nich do gry.
Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Słaba gra w obronie. Ryzykowna, ale udana interwencja. Jesus Imaz. No, z tego miejsca można strzelać. Dobra okazja. Złapał piłkę. Koniec zagrożenia. Rymaniak. Zostawili mu miejsce na skrzydle. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Wychodzą do kontrataku. Chyba remis jest poza zasięgiem rywali Wisły Kraków. Sytuacja wciąż groźna. Z tej pozycji może uderzyć. No, będzie zmiana.
Do końca meczu 9 minut. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. 5 minut do końcowego gwizdka, mało brakuje do remisu, może być nerwowo w końcówce. Ależ podanie, jeśli to wykorzystają! No i po szansie obrońcy wybijają piłkę. Możdżeń. Ależ go wypatrzył. Ładnie posłał prostopadle do przodu. Będzie strzelał! Mało zabrakło, naprawdę mało. Piłka trafia w słupek i opuszcza boisko. Dawid Kort. Patryk Małecki. Ależ zaprzepaścili okazję na strzelenie bramki, no ale brawa dla obrońców.
Minuty mijają, zespół gospodarzy gorszy o bramkę. Doping kibiców zagrzewa do zmiany tego stanu rzeczy.
Może to być ostatnia akcja w tym meczu. Mają jeszcze szansę, by doprowadzić do remisu. To może być wyrównanie? Ach, niecelnie. Taki strzał z woleja bardzo widowiskowy, gdyby tylko trafił w światło.